Cześć, witajcie, ja jestem Jask, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Żenada. Jak widzicie, jest noc, więc położymy się do łóżka. No. Może w dzisiejszym odcinku sobie trochę jedzenia poszukamy. Podstawą chyba jest jedzenie, no nie? Potrzebujemy trochę więcej tego. Czekajcie, czy tu są kości? A nie, wszystko już chyba wykorzystałem. Niestety. Jakaś trzcina nam urosła. Głównie to trzeba krów poszukać. Niech to koń za nami nie będzie szedł. Szkoda, bo z nich skóra wypada. No i tak złotą marchewką trzeba je rozmnożyć, więc nie opłaca się. No, może znajdziemy tu gdzieś... O, są krowy. Akurat dwie. A nawet więcej. Okej, chodźcie mućki, chodźcie. Umiecie pływać ładnie. Pieskiem. No szybko. Okej. Troszeczkę nam to zajmie. Okej. Tylko czy dać je do owiec? Czy gdzieś indziej? Czy wejdą przez drzwi? Niech to nie wejdą. Okej. Teraz trzeba im zrobić tylko jakieś miejsce.
Tutaj może gdzieś. Okej. Pierwsza już weszła. Czekajcie, musi to być może trochę większe. O, żelazo. Pomyślę, że przez cały czas spałem komuś żelaza. Fajnie. Okej. No jest miejsce na nasze krowy. Ja chcę krowy zrobić takie sensowne wejście. Okej. Tylko czy teraz będą za tym iść? Oczywiście, że tak. Okej, będziesz pierwszą ofiarą. Co to było na... Psz. A niech to. Nie była na hita. Okej. Okay. To po co mi to w drugiej ręce tak cały czas? Okej. Przydałoby zrobić jakąś farmę podziemną. Tylko gdzie? A na chwilę wejdziemy do krów. Tutaj. Może jeszcze trochę sufit powiększyć. Okej. Tutaj, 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 tutaj wszędzie. Okej. Jak kiedyś będzie enchant. O, stak żelaza mamy aż. Ja myślę, że pasowałoby tutaj A, tu była. <laughs> Pasowałoby ten wyrównać. A nie, nie mamy miejsca już. To tu damy skrzynkę. Okej. Pasowałoby coś kiedyś coś ładnego zbudować. Okej. Tutaj musi być dosyć ładnie. Okej, ja krowy będą tutaj. Świetnie. Po tej stronie będą farmy. Okej. Albo co jakiś czas. Na przykład tutaj, tutaj i tutaj. Okej. Teraz trzeba wziąć naszą. Chyba nie mamy motyki. Zróbmy ją z żelaza. Okej, teraz tak. Nie, przecież to będzie wszystko znikać. Potrzebujemy wiadełko. No, najpierw zrobimy tutaj sobie obsydian. Nalejemy wodę. I zalejemy to. Ok. Tylko może najpierw zróbmy gdzieś nieskończone źródełko wody. Na przykład tu. Tak będzie szybciej. Ok. To tak. To weźmiemy. I tak. Ok. No, zaczyna to jakoś wyglądać. Ok. A, wezmę sobie ten kilof. To tylko kilka bloków.
Już tak szybko urosło? Okej, teraz tylko coś tak i zasadzić. No, tylko dwóch zabrakło. Myślę, że... No, więc ja będę <laughs> kończył. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Tutaj przyprowadziłem krowy i zrobiłem trochę farmy, trochę się podziało. Więc dzięki za oglądanie. Ja już biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka. Elo.